To jest ostatni konkurs Jure Sinkoveca w karierze. Jego skok z pierwszej serii teraz oglądamy. Czy dostanie się do drugiej? Jure leci, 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 leci. Tak! To musi wystarczyć. To jest spokojny na 126 metrów skok. Na razie 10, ale jeszcze dużo przed nami skoczków, którzy mogą popsuć. Więc ja myślę, że Jure Sinkovec może być pewny tego, że zapunktuje w ostatnim konkursie w karierze w Pucharze Świata 2 dzisiaj. Jego ostatni konkurs na arenie międzynarodowej. Raczej pewne punkty. No i proszę Państwa, Jure Sinkovec i jego ostatni skok w karierze międzynarodowej, bo jeszcze Jure Sinkovec będzie w Planicy Hill Size 240 kończył swoją karierę oficjalnie. Ale jeśli chodzi o konkurs, no to to jest konkurs pożegnalny Jure Sinkoveca. Udało się, żeby wywalczył punkty, 23 po pierwszej serii. 126 metrów jego ostatni skok w konkursie międzynarodowym. 37 lat. Bogata kariera. Kiedyś tam miał dobry sezon w karierze. Kiedyś był talentem. No i dobrze, no i ładnie, panie Jure. No i pożegnanie. Pierwsza klasa, 126, 125, trzecia pozycja. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, minimum 6 punktów, 25. miejsce. A przedwczoraj w Planicy był 26, a więc idealne zakończenie kariery, można powiedzieć, Jure Sinkoveca. Ale jeszcze będzie konkurs przed konkursem w Planicy. Pożegnanie oficjalne Sinkoveca, jego ostatni lot w karierze. Jure, dziękujemy, chwala Jure.